Dzisiaj znowu plener. Zobaczymy, co jest grane. No i stanęło na tym, że yy, obejrzałem sobie jeden ze swoich klipów, no i jest tragedia. Poza tym, że brakuje kompletnie dykcji, także będę musiał mówić jakoś ładniej, otwierać <laughs> szeroko usta, <laughs> mówić okrągłymi zdaniami i się nie, nie, nie bardzo jąkać, tak jak ja to robię do tej pory, ale z racji tego, że ja nie mam przygotowanego żadnego materiału, tylko wszystko leci z głowy, czasami głowa ma ograniczone możliwości umysłowe. W każdym bądź razie teraz będę mówił trochę ładniej, trochę zgrabniej. No i co poza tym idzie, będę musiał y, jakąś mimikę do tego dołożyć, bo stanęło na tym, że jak mówię, jak, inaczej to wszystko wygląda, jak ja mówię do kogoś, no to wtedy ja widzę odzew u tego człowieka, no i, i jakoś to inaczej pracuje, zupełnie inaczej jak ja gadam do, do, do y, ekranu i w tym momencie jakoś wpadam w taką monotonię i zaczynam pieprzyć. No i trzeba będzie to powoli zmieniać, jeszcze nie wiem jak, nie wiem jak ja do tego dojdę, jak, ja to, jak, ja, jak to wszystko wypadnie, w każdym razie będę próbował. <clears throat> No i ten, yy, zacznę chyba od tego, że dzisiaj będzie taki temat, który uznałem kiedyś za zakończony, czyli samochody. Kiedyś powiedziałem, że yy, po zakupie samochodu dla Ewy, no to to już jest temat zakończony. To nie jest temat zakończony, bo stanęło na tym, że ja całe życie twierdziłem, że Audi to nie jest, to jest taki trochę lepszy Volkswagen, droższy Volkswagen. W końcu Volkswagen, no to to jest chyba z tego, co ja pamiętam z niemieckiego, którego się nigdy w życiu nie uczyłem, ale byłem w Austrii z rok czasu, to że to jest samochód do, dla mas i, i samochód dla ludzi i, i coś takiego. No to Audi było takie trochę dla mniejszych mas chyba. W każdym razie Audi nie było nigdy, nigdy nie było na liście samochodów przeze mnie pożądanych. <clears throat> No i to, co się stało, jakimś cudem ja wszedłem w posiadanie Audi. No i przyjechało to Audi i stanęło obok Forda.
który wyglądał identycznie jak moje Audi. Cudowne. No i od tego momentu przestała mi się ta zabawa kompletnie podobać. No i, i stanęło na tym, że tak. Popatrzyłem się na te dwa samochody i mówię, to jakieś nieporozumienie. To albo ja sobie kupiłem jakieś takie z, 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 wygórowaną, z wygórowaną ceną Forda, albo ten Ford się podszywa pod Audi i, i każe sobie zapłacić za to jakieś wariackie pieniądze. W każdym razie przestała mi się ta zabawa podobać i, raz, i te, razem z tym samochodem przestało mi się to wszystko podobać. <clears throat> No i ten samochód sobie stanął. Jak sobie utknął, to sobie stał, stał, stał. No i po jakichś dwóch miesiącach miał już siedemnaście mil i wtedy dostałem zawiadomienie od Audi, że jest czas na wymianę oleju. No chłop, a, a że samochód stał u mnie w pracy, no to chłopaki się zaśmiali i powiedzieli, no to słuchaj, no masz wycieczkę do Audi, bo musisz olej zmienić. Ja mówię, no okej, nie skorzystam z tej oferty, także Audi niech sobie przysyła co chce, ale to nie będzie zrobione w najbliższym czasie. No i ten samochód sobie postał następne dwa <laughs> miesiące chyba. No i już miał dwadzieścia jeden mil wtedy. No i to, co się stało, rozpieprzył się mój samochód, którym sobie do tej pory jeździłem i, i, i nie czułem potrzeby zamiany tego samochodu na cokolwiek innego. W każdym razie rozwalił się ten samochód, ale rozwalił się tak paskudnie, że stanęło na tym, że będzie jakiś tydzień, półtora tygodnia będzie musiał stać w naprawie. No to rad nie rad, mówię, no kurczę, przecież nie będę wynajmował samochodu, czy nie będę tam jakichś cudów wymyślał w momencie, kiedy stoi Audi. No i przeprosiłem się z tym Audi, zapukałem do tego Audi i mówię, ty, Audi, musisz mnie zawieźć do domu. No i wsiadłem do tego samochodu. To, co się stało, to się stała rzecz najdziwniejsza. Ja nigdy w życiu czegoś takiego nie przeżyłem. Te Audi przywitało mnie jak no, naj, najczulsza, naj, najcudowniejsza kochanka. Ja wsiadłem do tego samochodu, objęło mnie swoim tym fotelem i, i ja poczułem się niesamowicie bezpieczny w tym samochodzie. Poczułem się bardzo dobrze w tym samochodzie. I, i przejechałem się nim kawałek i ja już w, w tym momencie wiedziałem, że poprzedni samochód chyba już nawet nie będzie naprawiony, bo no, nie czułem takiej potrzeby.
I co zresztą się stało tak, że, że ja tego samochodu już później nigdy nie naprawiłem. W każdym razie wsiadłem w to Audi i zacząłem jeździć. Audi okazało się czymś takim, o co mi się rozchodziło przez ostatnie, nie wiem, chyba dwadzieścia trzydzieści lat, diabli wiedzą ile, ale dużo. W każdym bądź razie, yy, w, tak jak powiedziałem, Audi okazało się super bezpiecznym samochodem. Jest, jeździ jak marzenie, jest przyklejony do, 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 do drogi, bo no, to jest quattro, no to no, jeździ, słucha się, przede wszystkim ten samochód się słucha. Co by mu się nie zrobiło, to nie kazało zrobić, on robi. Jedynie czego nie robi, to nie robi ten zwrotu w ten, z miejsca, ale podejrzewam, że jakby się dobrze rozpędzić tym samochodem, to on by zrobił i, i, i salto. Ale salta z miejsca nie robi w każdym razie, ale poza tym ten samochód się naprawdę słucha. Bardzo go lubię. Polubiłem go. Strasznie go polubiłem. <clears throat> I, i początkowy pomysł z tym Audi to było zupełnie coś innego. Ja te Audi kupiłem, bo kupiłem, sam nie wiem dlaczego ja je kupiłem, to jest inna sprawa. W każdym razie te Audi, jak stanęło te Audi, ja się popatrzyłem, mówię, okej, ty sobie tu trochę postój, a ja cię wezmę za chwilę, zamienię na elektryka. No to o elektryku już mowy nie ma, absolutnie, to, to sobie mogę wybić z głowy, żadnych elektryków nie będzie, jest Audi. I tak jak powiedziałem, jeździ jak marzenie. I w życiu się nie spodziewałem czegoś takiego i, i nigdy nie przypuszczałem, że, że nagle Audi zostanie moim, moim jakimś y, y, wymarzonym samochodem. A co do poprzedniego samochodu, to tak jak powiedziałem, tam poprzedni samochód nigdy już nie został naprawiony. Ja po prostu zadzwoniłem do swojego kolesia i mówię, ty słuchaj, chcesz samochód w prezencie? No to on wyraził od razu zainteresowanie. I ten, ja mówię, to bierz lawetę, przyjeżdżaj i zabieraj. I no to on przyjechał lawetą, postawił ten samochód na lawetę, no i, i, i tyle go widziałem. Z tym, że to nie był pierwszy samochód, który ja mu w prezencie sprezentowałem, to, to był właśnie trzeci samochód, który mu dałem, bo dałem mu już wcześniej mu dałem kabrioleta i to nawet ten kabriolet nie był znowuż taki bardzo stary, ale, ale ten... Yy, wbrew pozorom okazało się, że kabriolet to jest bardzo złym samochodem na, na, ten, na Florydę, tylko z jednego powodu, bo na, na Florydzie jest za gorąco na kabriolety. Jak powiedzmy tak jak teraz, jest trzydzieści parę stopni i jak się zdejmie dach, no to może się czaszka ugotować w piętnaście minut. A, a w lato to już w ogóle jest tragedia, bo teraz mamy, powiedzmy sobie w tej chwili mamy koniec Co mamy? Marca, tak. Koniec marca. No i właśnie otworzyliśmy sen, sezon yy, pływacki, bo żeśmy poszli z Ewą na, na basen dzisiaj. Ewa pływała, ja się tylko na to popatrzyłem, bo sceptycznie, bo jak na moje warunki, na moje wymagi, wymagania, ta woda nie była znowuż takie rewelacyjnie gorąca. W każdym razie y, ja sobie odpuściłem, ale ona otworzyła sezon i mówimy koniec marca. A wiecie, co tu się, co, co tu się wyprawia w lipcu? To, no, to jest dopiero piękna sprawa. W każdym bądź razie tak od marca do października zdejmowanie dachu w kabriolecie to jest w ogóle jedno wielkie nieporozumienie. Yy, można ten, ten, ten zabieg robić właśnie od października do, do marca, do początków marca, no ale to trzymanie samochodu yy, na dwa miesiące, trzy miesiące w roku, no nie bardzo mi się to podobało. W każdym razie oddałem mu tego, on dostał to w prezencie, później dostał jeszcze dwa następne samochody, dostał w prezencie. No i, i ten, ale ten człowiek zasłużył właśnie na tego typu prezenty. I jest to po prostu człowiek, który ja, ja dzwonię o każdej porze dnia i nocy i on staje w progu moich drzwi, jak mu tylko mówię, że ja, że ja go potrzebuję. W każdym razie on, on zasługuje na tego typu prezenty, jak mało kto, summa summarum. No i ten, no w każdym razie tak, jest Audi. Audi jest piękne, bardzo lubię ten samochód i, i nie, nie podejrzewam, żebym go pozbył się w przeciągu najbliższego czasu, no bo w końcu to jest nowiuteńkie auto i, i, i ja nie widzę powodu, żeby go zmieniać na jakiegokolwiek elektryka, czy tam jakiegoś innego diabła. Z tym, że Ewa zaczęła ostatnio mnie troszeczkę molestować, żebym, żebym jednak kupił ten elektryczny samochód, no bo jej się nie chce jeździć na stację benzynową. A, a można zainstalować transformator w garażu, no i, i to się będzie ten y, ładowało. Z tym, że to się bardzo wolno ładuje, taki, taki domowy transformator ładuje ten samochód z szybkością dwóch mil na godzinę, czyli przez praktycznie cały Boży dzień naładuje się tam może ze dwadzieścia trzydzieści mil i to jest wszystko, ale jest to wystarczająco, żeby dojechać do pracy i z powrotem. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, yy, u mnie w pracy zainstalowali właśnie taką stację, taką profesjonalną stację, ten, yy, czyli transformator, summa summarum stację, yy, transformator i ten, i, i ja tam w każdej chwili mogłem, mógłbym podjechać takim, takim elektrykiem, podłączyć się i, i, i zupełnie bezkarnie i bez, bez, ten, bez y, jakichkolwiek y, y, opłat y, mógłbym sobie go naładować. No ale no nie wiem, czym to się skończy, bo w każdym razie cała zabawa wydaje mi się trochę, trochę przesadzona finansowo, bo Ewa powiedziała, żeby oddać w zamian za elektryka, żeby oddać Infiniti i Audi.
Ale to i tak nie pokrywa kosztów elektryka, no bo na dzień dzisiejszy ja za te dwa samochody, mimo że od cholery pieniędzy zostało się wyrzuconych, to y, o, podczas zamiany na, na, na elektryka oni mi oferują za te dwa samochody pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a ten elektryk kopany kosztuje sto trzydzieści. Czyli ja jeszcze bym musiał dołożyć następne fiu, fiu, fiu albo jeszcze więcej. Czyli mówimy o jeszcze następnych y, osiemdziesięciu tysiącach dolarów, które ja bym musiał dołożyć, żeby zamienić dwa na jeden. No to ja nie wiem, czy to ma na, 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 na dzień dzisiejszy jaką, jakąkolwiek zachętę y, finansową i, i, i jakąkolwiek zachętę, także nie, nie wiem, jak się ta zabawa jeszcze skończy. No w każdym razie teraz to już bym na pewno zakończył y, sprawę Audi i sprawę y, paru innych rzeczy, także y, zobaczę, znaczy nie paru innych rzeczy. Mam nadzieję, bo jeszcze będę musiał sprawdzić to, to, to wideo, jak ja wypadłem tutaj y, z dykcją i jak ja wypadłem tutaj z mimiką. <laughs> No w każdym bądź razie y, będę, będę musiał coś zmienić, bo, bo naprawdę to, to ta moja zabawa y, nie wygląda za dobrze w tej chwili. No dobra, teraz to już zakończę.